Witajcie w kolejnym odcinku 3 w 1. Dzisiaj nieco platformowo, ale i logicznie. Będą gry ciekawe, ale jak to zwykle bywa tutaj dość mało popularne albo całkowicie przez ludzkość pominięte. A w sprzedaży jest już kolejny numer zaprzyjaźnionego magazynu PSXtreme, gdzie poczytacie o świetnie zapowiadającej się grze Kronos. To taki polski Dead Space i wychodzi jeszcze w tym roku. Poza tym oczywiście dużo innych ciekawych artykułów, link do sklepu w opisie tego filmu. Polecamy. A teraz lecimy z odcinkiem.
Ciężko mi powiedzieć, czy jestem fanem gier taktycznych, ale bardzo lubię sobie w nie zagrać. Równie ciężko jest mi powiedzieć, czy o Arashi Gaiden mogę powiedzieć bardziej jak o grze taktycznej, czy może po prostu grze logicznej. Bo jak zostałem wytłumaczony na naszym Discordzie Indyczych Opowieści, na który zresztą serdecznie zapraszam, to wystarczy powiedzieć, że jest to Sokoban. Tylko że Sokoban to gra o pchaniu skrzyń, bo w języku japońskim oznacza magazynier. W omawianej właśnie grze wzięto jedynie sam zamysł poruszania się przód, tył i na boki, by ukończyć poziom. Tylko że tutaj musimy pozbyć się naszych wrogów, by móc przejść dalej, a w trakcie samej rozgrywki wrogowie się poruszają. Do tego mamy różnego rodzaju przeszkadzajki na planszy oraz czasem również umiejętności specjalne. Im w dalej grze, tym tego więcej, do tego stopnia, że gra z logicznego klikania strzałkami, gdy jesteśmy przekonani, jak chcemy się ruszyć, przeistacza się w morderczą, zręcznościową grę o szybkim klikaniu strzałek, by uniknąć również obiektów, które nie podlegają turom. Nasz główny bohater Arashi jest ninją. Dostaje zlecenie od swojego byłego mistrza Ludo, by zdobyć skradzione artefakty. No i tak zaczynamy naszą przygodę, w której będziemy musieli przejść 7 aktów. Na końcu każdego z nich otrzymujemy spektakularną walkę z bossem. Do tego bossa dojść, musimy przejść kilkanaście plansz z przeciwnikami. I od razu uspokajam, nie jest to rogalik. Po zgonie zaczynamy na początku planszy. Nawet nie, że musimy powtarzać cały akt. Po prostu gramy sobie kolejny poziom, aż ukończymy grę. I dobrze, bo są momenty, gdzie się ginie. <laughs> Oj, bardzo się ginie. Plansze nie są zbyt rozbudowane. Otrzymujemy na nie kilku przeciwników, każdy z własnym stylem walki. Jeden na przykład, wielki mięśniak, ma dwa życia, więc musimy go dwa razy uderzyć, by zabić. Albo są wrodzy ninja, którzy mogą przemieszczać się przez przeszkody. Ale my też nie jesteśmy byle kim, bo w trakcie rozgrywki otrzymujemy ulepszenia. Możemy na przykład rzucić shurikenem, by zbić jeden pasek życia przeciwnikowi, albo ustawić sobie zmiany kierunku na mapie. Przez co po wbiegnięciu na dany znacznik przebiegamy w wyznaczonym kierunku. To pozwala na śliczne sceny eksterminacji wrogów, gdzie ich członki i flaki tworzą grubą warstwę nieczystości na planszy. Tylko że tak, gra jest logicznym przesuwaniem się w różne kierunki, gdzie każdy nasz ruch to jakby tura, po której mogą ruszyć się przeciwnicy.
Tylko że od połowy gry pojawiają się też przedmioty, które nie są objęte tym samymi prawami, co my i reszta przeciwników. Przestaje to być gra turowa, a zaczyna zręcznościowa i to chyba mój największy zarzut do tej produkcji. Jeżeli w zamyśle jesteś grą logiczną, nie przemieniaj się w takiego potworka, bo całkowicie zabija to, czym masz być. I jak duża większość poziomów to ten właśnie układ logicznej, turowej gry, to walka z bossami to już chaos po całości, gdzie nagle dzieją się rzeczy, nagle coś spada, wybucha, trzeba się przemieszczać. Może gdyby jeszcze te walki były sensownie zrobione, to znaczy te pierwsze 3-4 są, ale potem to jest po prostu kurcze chaos. My mamy kilka żyć, a przeciwnik ma ich o wiele więcej. A my musimy szybko klikać i nie do końca przemyślanie, by uniknąć ataku, co lata po całej mapie, tym samym wpadając na inne ataki. A najgorsze jest to, że w przypadku szóstego bossa, gdzie dodatkowo plansza jest mała i cały czas się jeszcze zmniejsza. Ale nie robi tego w sposób jeden dany, tylko losowo, więc co najmniej kilka razy zostałem zablokowany, gdzie ja nie mogłem wykonać żadnego ruchu, ale bez mojego ruchu boss też nic nie mógł zrobić. I tak sobie po prostu czekaliśmy, aż zresetuje poziom. Gdyby nie to, że miejscami gra wygląda, jakby była całkowicie nietestowana powyżej czwartego aktu, to stwierdziłbym, że spędziłem rewelacyjnie czas. Ale tak nie było. Ocena końcowa to i tak sztosik, ale taki lichy, schorowany, bo jednak niektóre poziomy to aż za bardzo odgórnie zaplanowana ścieżka przez twórców.
Antro jest potężnym miastem usytuowanym głęboko pod ziemią po tym, jak doszło do tajemniczego kataklizmu. W ten sposób utworzyła się ogromna podziemna dystopia, której mieszkańcy podlegają opresji ze strony brutalnych maszyn ścigających tych, którzy naginają prawo. A główny bohater nagina prawo najbardziej, ponieważ słucha muzyki. I taki jest właśnie premis gry Antro, stworzonej przez niewielkie hiszpańskie studio Selecta Play. W niej wcinamy się w chłopaka o imieniu Nitsch, który pragnie obalić totalitarne rządy w jego mieście. Gameplay bardzo przypomina grę INSIDE. Nawet postacie ludzkie w obu tytułach są zrobione podobnie, a już nawet nie wspomnę o tym, że przemieszczamy się od lewej do prawej strony. Antro jednak jest o wiele bardziej kolorowe niż gra studia Playdead. Mamy barwne, kolorowe, klimatyczne miasto, które widać, że zamieszkane jest przez wielu ludzi świetnie do niego pasujących. Trzeba przyznać, że ta gra potrafi dać poczucie żywego świata, tak jak INSIDE. Gdziekolwiek się udamy, będziemy biec, przemieszczać się, tam zawsze będzie w tle ktoś stał i wykonywał jakąś czynność. Ale wracając jeszcze do fabuły, o ile niewiele jest napowiedziane poprzez dialogi postaci, których nie ma zbyt dużo, tak możemy zdobywać znajdźki, które będą nam ujawniać jakiś fragment układanki, na którą będzie składać się cały ten świat. Chociaż szczerze trochę wybijały mnie z rytmu te cutscenki, Pojawiające się co pewien czas. Z minusów warto też zaznaczyć, że optymalizacja gry czasem nie dociąga i natrafiłem na drobne ścinanie się produkcji. Do tego długość gry jest bardzo krótka, ponieważ przejście całości zajęło mi tylko trochę ponad godzinę. A gra kosztuje prawie 70 zł. Pomimo tego, gra ma bardzo ciekawą i przyjemną mechanikę. Gdy mamy sekwencję, w której biegniemy jak najszybciej tylko możemy, przeskakując przez przedmioty, słuchamy różnych utworów kilku małych hiszpańskich artystów. Przeszkody są zrobione w taki sposób, abyśmy wykonywali ruchy w rytm lecącej muzyki. Jest to bardzo przyjemne i dodaje niezłej adrenaliny podczas biegu. Poza tym, gra ma też kilka innych fajnych pomysłów na swoją rozgrywkę, ale nie będę ich zbytnio spoilerował. Ten tytuł jest krótki, więc gdybym powiedział za dużo, mógłbym stracić większość gry. W każdym razie jest to tytuł bez wątpienia dla fanów Inside i w sumie ogólnie platformówek 2D. Ma drobne wady, ale bardzo dobrze się w niego gra. Moja ocena to całkiem niezły sztosik.
Jak bardzo kombinować można w settingu świata, aby przyciągnąć gracza do swojego produktu, na przykład zmieszać mitologię grecką z post-apo i science fiction. Na taki właśnie pomysł wpadli twórcy gry Somber Echoes, o której chwilę wam teraz poopowiadam. Jako dziwny byt budzimy się wśród ruin, bez wspomnień, bez celu, ale z dziwnym przeczuciem, że już tu byliśmy. Wędrując przez opuszczone świątynie, zarośnięte placówki i ciche grobowce cywilizacji, zbieramy echa przeszłości, próbując poskładać historię, która niekoniecznie chce być odkryta. Czasem melancholijnie, czasem niepokojąco, ale zawsze z uczuciem, że coś tu nie gra. Nie jest to więc zbyt oryginalny zabieg fabularny, ale tak jak z początku faktycznie czujemy się zagubieni, to jednak im dalej w las, tym o dziwo jaśniej. No właśnie, bo Somber Echoes to gra, która ma dość wysoki próg wejścia. Na początku wydaje się miałka, pusta i dość przeciętna całościowo. Warto dać jej jednak szansę, bo swoje ciekawe strony pokazuje w późniejszych etapach przygody. A wyróżnia się chociażby tym, że bardzo szybko dostajemy ciekawą mechanikę platformową, mianowicie teleport w powietrzu z możliwością zmiany kierunku. Pokazówkę widzicie w tle. Poza mieczem mamy także bardzo przydatną i silną włócznię, która dobrze wycelowana przebije większość wrogów na hita. Muszę przyznać, że daje to niezłą satysfakcję. Twórcy chcieli także odnieść się nieco do Metroida, dodając przemieszczanie się niczym Samus zwinięta w kulkę, w tym przypadku jednak bardziej jako elektryczny przepływ. Bohaterka przypomina nieco inkarnację wojownika Sparty, a sama fabuła bardzo często zaprezentuje nam greckich bogów i inne smaczki mitologii tego kraju. Niestety za ciekawym settingiem w parze nie idzie projekt i czytelność poziomów. Są to bardzo standardowe korytarze, a ich często źle zaprojektowane tekstury mylą naszą świadomość.
Często podłoga jest przeszkodą, a nam wydaje się, że jest to normalna platforma. Dobrze, że cały czas widoczną mamy minimapę, na której zaznaczone na czerwono są niebezpieczne obszary. A, no i dobrze, że nie zabierają życia, a jedynie cofają nas minimalnie do tyłu. Tak czy siak bardzo niezrozumiałe dla mnie rozwiązanie. Nie jestem także fanem specjalnych wymagań przy ulepszeniach oręża. Co z tego, że zbieramy walutę, jak każde ulepszenie wymaga dodatkowego, dedykowanego przedmiotu do enchantu, są one w formie znajdziek w późniejszych etapach gry, a więc twórcy z góry ustalają, kiedy mniej więcej mamy mieć ulepszone przedmioty. Swoboda pod tym kątem zdecydowanie bardziej by się tutaj przydała, szczególnie że jest to dość wymagająca gra. Bossów nie jest dużo, ale są całkiem ciekawie zaprojektowani, a pokonanie ich jest nie lada wyzwaniem. Na koniec długość gry, która będzie raczej jej minusem. Główną fabułę ukończymy w około 5-6 godzin. Na szczęście jest co robić, aby odblokować true ending, jednak sam jeszcze go nie widziałem. Ocena to sztosik, bo gra mimo iż ma swoje wady, jest jedną z lepszych Metroidvanii tego roku. Ale czy załapie się na topkę? Zobaczymy, jakich do końca roku będzie miała jeszcze konkurentów.
Silksong na ciebie patrzy.
Dobra, wystarczy tego na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy, zapraszam również na Discorda, chociaż wiem, że już do niego zapraszałem. Dodatkowo nie obrazimy się, jak postawicie nam kawkę. No i co najważniejsze, dziękujemy bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszamy na kolejne indycze opowieści.